Witajcie Skorpiony na naszym czytaniu dodatkowym na listopad. Zobaczmy, co u Was, co się zmieniło w energiach. Co karty dla Was mają? Najpierw nasz księżyc, księżycologia. Co dla Skorpiona? Wsparcie. O, i jeszcze coś wyskoczyło. I prawo przyciągania. No proszę, ciekawie. Co w mapie? Mapa dla skorpionów. Samotność, spokój, samotność chyba raczej. Jakie zwierzątko? Numer 13 może mieć znaczenie lub 4. Czwórka to stabilizacja. I zwierzątko, pancernik. Ustal zdrowe granice. <clears throat> No. Jeszcze dwie karty. O, wiara i energia. No, bardzo ciekawe. Zobaczymy, co tutaj. I co tarot na to? Co dla Skorpiona? <clears throat> Jakie dodatkowe informacje? O, coś już tutaj nam wyskoczyło. To jest wasza energia. Jeszcze. No dobrze. Wyzwanie, problem. Jak się widzicie? Korzenie problemu. Przeszłość, przyszłość, co z zewnątrz, nadzieje, obawy oraz rezultat. No wasza energia taka, teraz jest taka, jesteście w piątce mieczy. Piątka mieczy to jest poddanie się bez walki. I wasze nadzieje, obawy, to jest takie właśnie nawet nie poddanie, no, takie czucie, poczucie bycia oszukanym. I wasz problem, wasze wyzwanie to jest siódemka mieczy, czyli rzeczywiście może zostaliście oszukani. Może ktoś was okradł, tak? Jest tutaj, bo wy się widzicie w Królu Pentakli, w kimś stabilnym. Może to jest właśnie, ktoś was tutaj oszukał, no ale wy chcecie stabilizacji, tak? Wy lubicie wiedzieć, na czym stoicie, ale tutaj się jakieś gry odbywają, tak? Dlaczego mamy... O wow, jest śmierć i jest umiarkowanie.
Czyli w kimś z Was zachodzi tutaj taki powolny proces zmiany. Ktoś wychodzi z klatki mentalnej w tej ósemce mieczy tutaj, bo to są korzenie tego problemu, tak? Albo z klatki, wiecie, to mógł być związek, w którym osoba była oszukiwana, jakieś kłamstwa były wam mówione i wy teraz wychodzicie z tego, tak? Coś wychodzi na jaw. Trójka kielichów i kochankowie. Wiecie, trzecia osoba wychodzi na jaw. Ktoś z was dowiedział się, że no była zdrada. Dlatego jest w was ta przemiana, dlatego jest was, wy jesteście cały czas w tym związku, ale no przegraliście. Tak się czujecie, jakbyście byli zdradzeni, przegrani. Coś się z was zmienia i jesteście cały czas w tym związku, no ale to już nie jest to samo, tak? To jest, wiecie, różne zobowiązania mamy. To nie jest tak, że możemy sobie po prostu odejść. Są jakieś, nie wiem, kredyty na dom, dzieci, no różne rzeczy, tak? I jeśli to dotyczy pracy, finansów, tak, no to też jest zdrada, tak? Ktoś po prostu was wykolegował tutaj i zaczął robić interesy z kimś innym. Nie wiem, zatrudnił inną osobę na wasze stanowisko. Coś takiego, wiecie? Ty się widzisz, no jesteś, widzisz się stabilnie, jesteś w królu pentakli, jest dziewiątka pentakli i siła. Tak, bardzo się, dobrze, że się tak widzisz, tak? Bo pomimo tego, że ktoś tutaj coś zrobił za waszymi plecami, to jesteście osobą spełnioną, niezależną, silną i finansowo zabezpieczoną. Być może ta osoba już wcześniej miała takie akcje, tak? Więc dlatego wy już zawczasu się zabezpieczyliście. No dobrze, korzenie problemu. Czegoś nie widzieliście. To było też, mogliście się oszukiwać, tak? Słońce i as pentakli. Czyli wiecie, to wyglądało, czy praca, czy ten związek wyglądał, jakby był po prostu takim spełnieniem marzeń. I czymś, to było coś fajnego, to był, jakby to powiedzieć, taka obietnica stabilizacji, czegoś fantastycznego, tak? Czegoś na dłużej. No ale wy czegoś tutaj nie wiedzieliście, albo ktoś was oszukiwał tutaj właśnie. I słońce jakby wyciągnęło te wszystkie kłamstwa na światło dzienne. Słońce wam pokazało, czym to naprawdę jest to wszystko. Może myśleliście, że to jest dziesiątka pentakli, a słońce wam pokazało, że to jest tylko as. W sensie, wiecie, i ten jeden. I Albo że właśnie trzeba zacząć wszystko od nowa też. Przeszłość. No i tutaj się też to łączy. Jest as mieczy. Jakaś prawda wyszła na jaw. Wiecie, to słońce wyciągnęło jakąś prawdę na jaw. Stąd ta samotność tutaj, ale trzymaj wiarę i energię. Masz wsparcie i ustaw zdrowe granice. Ile jakaś osoba może, no, jak bardzo może ci wejść na głowę, tak? Albo w ogóle, żeby nie wchodziła na głowę. Królowa kielichów i siódemka kielichów. No jakieś zupełne mamienie tutaj jest. Iluzja. Tu jest osoba zakochana, która żyła w iluzji. Jest ta siódemka kielichów, oszukiwanie się. To jest strasznie smutne, ale właśnie no teraz jakaś prawda została powiedziana, tak? Coś wyszło na jaw. Jaka jest najbliższa przyszłość dla Was? Czwórka buław, trójka pentakli i czwórka mieczy. Czwórki to jest stabilizacja. Dla kogoś może być właśnie, no będzie zaczynał coś od nowa, tak? Coś, ale wiecie co? To będzie coś spokojnego. Wszystkie burze się skończą. To jest miejsce, czwórka mieczy, to jest miejsce, gdzie się uleczacie. To jest ten wasz kącik z kocykiem, z herbatą, tak? I trójka pentakli to jest jakaś fajna nowa współpraca. Widzicie, tutaj macie wsparcie w tej karcie księżyca, tak? Czyli ktoś was wspiera. Nie jesteście sami tak naprawdę. Jest ktoś, kto zawsze jest przy was i was wspiera i to może być ktoś, kto z nową ofertą wyjdzie, jeśli chodzi o pracę, tak? I będziecie, właśnie zaczynacie od nowa, ale to jest coś pięknego, bo tutaj jest czwórka buław, czyli świętujecie, tak? To jest świetna współpraca. Jeżeli chodzi o związek, to no, pojawi się ktoś, może nawet małżeństwo tutaj z tego wyniknie, bo czwórka buław to jest właśnie małżeństwo. Co z otoczenia? Dwójka pentakli, piątka pentakli i siódemka buław, czyli no cały czas jeszcze wiecie, wy już jesteście w takiej oazie spokoju po tych wszystkich tutaj akcjach. Znajdziecie swój bezpieczny kącik, swoje schronienie, a na zewnątrz cały czas będzie jakaś burza, tak? Coś będzie, może będą jakieś oczekiwania wobec was, może będzie takie widmo kryzysu znowu. I to jest to żonglowanie tymi dwoma pentaklami właśnie dla was, więc wy będziecie musieli sobie po prostu radzić już nawet nie ze swoimi w środku jakimiś myślami, tylko z tym, co z zewnątrz będzie do was przychodzić.
No, tym, co, nie wiem, może ktoś mówi, radzi, jakieś urzędnicze sprawy mogą tutaj przychodzić, no, tak może być, tak? Ale tak jakby wy jesteście bezpieczni i pamiętajcie, wy jesteście w tej fantastycznej energii pewności siebie. Czyli ktokolwiek wam tutaj wyrządził szkody, to ten ktoś jest przegrany, nie wy. Nadzieje lub obawy, rycerz kielichów i rycerz buław i dwójka mieczy. No, jest tutaj nadzieja, że pojawi się ktoś nowy, tak? Albo na jakieś wiadomości czekacie, na jakieś wiadomości, które pomogą wam ruszyć z tego miejsca, w którym jesteście, tak? Że coś się znowu zacznie dziać, albo tam przyjdą pieniądze po prostu, jakieś niespodziewane pieniądze. No, większe pieniądze, może ktoś czeka na to. Albo po prostu dwie osoby. I tutaj jesteście w tej dwójce mieczy, czyli jakiś wybór, tak? I jaki mamy rezultat? Trójka buław. Coś zaczyna się dziać, wyruszacie do swojej tęczy. No dobrze, dlaczego mamy trójkę buław? No bo spójrzcie na te karty. Bo coś się zakończyło. Jak to je dać? Bo jest koniec i jest czas na nowe. Dziesiątka mieczy i świat. Coś się zamyka i otwiera się nowy rozdział dla was po prostu. Mam nadzieję, że podobało wam się to czytanie. Jeżeli tak, możecie kliknąć lajka. No i tyle. Dziękuję, że jesteście ze mną. I do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.